A, wybuchła właśnie rebelia chłopska i mi zestakwipowała Free Company. Cześć, witam w kolejnym pięknym odcinku Antebellumowskiego moda. E, tym razem zagramy sobie Wołoszczyzną, ponieważ y, kliknąłem sobie na Wołoszczyznę tak jolo i zobaczyłem, że możemy stworzyć taki dziwny nacja Unite Principalities, o której nie wiedziałem nawet, że istnieje. Do tego potrzebowalibyśmy cię podbić. E, no tak, czyli całą Mołdawię. E, no będzie to coś dość ciężkie, ale można zawsze spróbować. E, ale znaczy to nie będzie akurat ciężkie, co ja farmazonę gadam. E, ciężej będzie z Bułgarią, więc Bułgaria od razu na rywala idzie. Ym, może się uda z tobą sojusz, albo z Serbami. Dobra, e, kogo tu masz na enemistów? Sycylię. O! Rzadko się zdarza, normalnie Bułgaria i Sycylia biorą ze sobą sojusz. Przydałoby się z tobą sojusz wziąć. Zaporoże chce ze mną sojusz, ja chyba to zaakceptuję. Okej, piszemy sojusz z Galicją i Woł z Galicją i Wołyniem, tylko <laughs> nie mam relacji, bo robię claima na, na tych panów. Wziąłem już trochę dwóch doradców, zwłaszcza do dewowania. Ten doradca mi się wydaje super mocny. Yy, dobra, mamy z tą sojusz. A, ja miałem w ogóle jakąś misję na ciebie, <laughs> nawet tego nie zobaczyłam, ale okej. W sensie misję, kłeścika, wiecie o co chodzi. Co to jest za gra? Od razu na rywalu. Mógłbym w sumie się na jolo podbić i ja chyba tak zrobię, wiecie. Jolo, wojna z tobą. A, może mi w sumie się ty pomożyć. Pomożyć. Co ja w ogóle mówię? Pomóc. Budujemy już teraz Free Company, yy, dlatego że to może poprawić nasze stosunki, żeby mieć sojusz z tobą. Ale nie tyle, żeby go mieć, więc no ogólnie fajnie. Może nie wiem, wejdzie tu moja dynastia jakimś cudem, czy... A, wybuchła właśnie rebelia chłopska i mi zestakwipowała Free Company. Mogę wam powiedzieć, że w ramach specjalu dwudziestosubskrybowego, jeżeli by w ogóle takie czasy doszły, mogę nagrać odcinek z Antiochii. Już mam pewną strategię na Antiochię. Jeżeli byście chcieli to zobaczyć, no to zostawcie suba. O, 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 udało się z Sycylią sojusz złapać. Szybko bierz ten sojusz z Sycylią, ja sojuszem z Sycylianem. Uff, to bardzo to było akurat. Dobra, teraz robimy na wszystkich faworki. Chyba na początku na ciebie, bo na początku jednak Mołdawię zaatakujemy. Jednak Bizancjum będzie mimo wszystko dość łatwe do rozwalenia. Jeszcze jak tu wejdzie moja dynastia, to już świetnie będzie. Tak, po prostu będzie. Poza tym ona ma też tą sytuację, więc raczej nie zechce spisować. <laughs> Wiem, bo grałem Bizancjum. O, jeszcze Morea wypowiedziałem im niepodległość. To w sumie nie wiem, czy ten Morea coś w ogóle zrobi, czy nie.
Moim zdaniem to powinno być tak, że jeszcze Epirus się do nich dołącza albo coś takiego. Albo że ta Morea może, nie wiem, dostać wsparcie od Wenecji czy coś takiego, bo tak to, to ta Morea trochę nie ma szans na w ogóle przeżycie. No nie, jeszcze ci Bułgaria zagwarantowała niepodległość, to co się w Bułgarii w takim razie wbić z pomocą Sycylii. Tak nie może być, że ona gwarantuje czyjąś niepodległość, bo tak. To powinno być zakazane. Dobra, weźmiemy za ziemię Sycylię, jeszcze Chorwację nie dołączy, nie wiem dlaczego. Jeszcze Chorwacja ma sojusz z... Dobra, przynajmniej Bułgaria nie dołączy. Ty miałeś włączony fort. Dawaj tutaj może, ty masz movement speed? Tak. Um, może będzie ktoś, kto ma coś w siege'u. Dobra, na razie ciebie. Żebyś jak najszybko doszedł, ale doszedł, ale zaraz zmieniamy, czekaj. Dobra, minie jeden miesiąc na pewno. Teraz zmieniamy tuż przedtem ciebie. Tak. Nie, nawet jeden miesiąc nie minął. Okej, bardzo fajnie. Teraz Sycylia, nie wiem, czy Sycylia w ogóle się zdesantuje, czy nie. Znając Sycylię, sycylijskie możliwości raczej nie, bo są one ograniczone intelektualnie. No i... Znaczy w sumie to nie, są zupełnie odwrotnie, bo bardzo lubią nie pomagać sojusznikom. Chorwacja w ogóle z Wenecją wygrywa, what the fuck. Idzie bardzo dużo Bułgarów, nie mam Free Company niestety. A nie, mam Free Company. Dobra, nieważne, nie było tematu. Ile tutaj jest obrońców? czterystu. czterystu dziel... czterysta dzielnych Włoszczyznian broni tego fortu. Włoszczyzny. Dobra. E, bijmy się tutaj. E, leć tędy. Mm, tobą. Zobaczymy. Dobra, dojdą ci jako posiłki. Dobra, oni mnie tu masakrują zupełnie. To jest totalna masakracja. Ja myślałem, że ja tu stack wipe'a wyrwę. Dobra, zeszli przynajmniej ze stolicy, chociaż to raczej będę przekrzykiwał psa, tak jest moja taktyka. E, dobra, e... to są za eventy. Najnieszczęśliwsza kampania, jaką miałem na Ante bellum. Dobra, mam pewną taktykę. Robimy szybko tutaj dziurę, wbijamy się przez tą dziurę w murzu. Sycylia jak zwykle nic nie robi. Mhm. Fajnie. Fajnie, będę musiał się zadłużyć na tą wojnę, zrekrutować hajduków. Fajnie. O, ty się akurat tu wbijesz i mi stack wipe'a sześć, a nie, o dziwo nie. Dobra, rób tutaj szarżę, ura. Czekaj, y... Okej, padło. Padł ten fort. Mamy trzydzieści warscora. Nie wystarczy, żeby zabrać Dobrudży? Nie. Ale już jest bardzo blisko, dobra. Ej, gdybyśmy weszli na Dobrudżę, bo ja w sumie jedyne co od ciebie chcę, to Dobrudży. O, i mogę jeszcze tobie w międzyczasie wypowiedzieć wojnę. E, zaznaczyć to wszystko jako Province of Interest, żeby mi nikt tutaj nikt nie podebrał. Nic. Bo w sumie byście dość sporo chcieli. Dobra, e, wezwać was do tej wojny. E, szybko ruszyć tędy.
Dobra, staj na Dobrudży. I już byś oddał Dobrudżę. Ej, trzysta I Q plan tych ninja, żeby zdobyć Dobrudżę. Dobra. Mamy Dobrudżę. Możemy ją skorować i mamy chyba już pierwszą misję. Tak, y, claim Dobrudża. I tutaj budujemy Sea Part. Tak, ty w ogóle nie masz moralek. Nie dziwię się, przed chwilą szturmowałeś fort. Okej, um, dlaczego tutaj ma w sumie stolicę Mołdawia? Ciekawe w sumie, czy Mołdawia ma jakikolwiek film, fajne misje. E, niestety to oblega Halicz i Wołoń, szkoda. Szkoda. Co? Dlaczego Morewo to w ogóle przeżyły? Co to Zaporoże to sobie wzięło, no nieprawnie. Cała Mołdawia jest moja i kto się nie zgadza, niech idzie do lwów. O, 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 czekaj szybko, biegnij tu. Daj tutaj pana tego, Vlada trzeciego. Vlad trzeci. Szybko, szybko tutaj dobiegnij, zanim ktokolwiek inny dobiegnie. Dobra, my teraz mamy to. Um, I możemy to wszystko zdobyć. Dobra, y, może mógłbyś przestać to mieć? A, i ty teraz nie chcesz... A, no tak, bo w sumie ci nic nie dałem za tą wojnę, no cóż, wybacz. Yy, dobra, większość się udało zagarnąć, ale ja muszę mieć całą, żeby sformować ten Principalities Union, Union Principalities. A nie! Czekaj, co? Tutaj pisze, że ja mogę tą misję zrobić. I to nam decyzję robi, ale przecież ta decyzja jest już tu. What the fuck? Okej, dziwne. Na Konstantynopol. Moim zdaniem Konstantynopol powinien mieć coś, żeby było strasznie ciężko go zdobyć, nie wiem, ale to też nawet już w podstawce to powinien mieć. Żeby był, nie wiem, jakiś taki, nie wiem, miał plus dziewięćdziesiąt procent for defensiveness, coś takiego. Żeby tam zdobycie Konstantynopola rzeczywiście było czymś ciężkim, a nie, że każdy tak naprawdę może Konstantynopol zdobyć. Tracimy w ogóle dziesięć dukatów, nie? Więc to jest ogólnie też śmieszne, bo mamy dość sporo overforce limit. Ale już po tych wojnach to skończymy. Już kilka tików się to tak mocno broni, nie? Na pewno to się będzie dłużej bronić od Konstantynopola. Już to po prostu czujesz. Trzeci tik tak siedzi. O, możemy czwartą militarną. O, i akurat padło. Czwartą militarną. O nie, nie! Ja się tu zwróciłam tym, tą free kompanią i mnie otoczyli Bizantyjczycy i mnie biją po kasku. Dobra, wycofuj się. O, udało się wycofać. O, fajnie się widzę, jak stackwipują mojego sojusznika. To Bizancjum to stackwipe'uje cały, cały te, wszystkich moich sojuszników. Co się tu dzieje? Patologia. O, zdobyliśmy Konstantynopol, możemy już z tobą pisować. Dawaj mi pieniądze i dawaj mi war repsy. Ty mnie kochasz jeszcze! Zabrałem ci pieniądze, a ty to uważasz, nie wiem, za sprawiedliwe czy coś, nie wiem, może chciałaś mi po prostu oddać te pieniądze. Teraz zaczynają się schodki. Po pierwsze trzeba Dobrudżę do state'a dodać. Tak nie może być, żeby y, włoskie terytorium nie było w state'cie.
Trzeba by było z tobą coś zrobić, ale nie wiem. Możemy cię w sumie tak zostawić. Czy ty masz jeszcze jakichś sojuszników? Nie, niestety. Okej, ale wszyscy z nią będą mieli trusa, więc raczej ją będę mógł potem zjeść. Teraz pytanie brzmi tak, bo ja nie mogę stworzyć tych United Principalities, ale nie potrzebuję misji, ale nie tak piszę, że nie potrzebuję, więc zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać tak naprawdę. O, możemy zrobić sojusz z, Ma- z Morawią, więc to jest bardzo dobre. Jej, mamy kozaków! Dajmy specjalne jednostki, dajmy sobie to. A, i zabrali nam... Ale jestem głupi, zapomniałem o tym. Um... I local development jeszcze w tych prowincjach. A, i ja mam zero ziemi. Zapomniałem, że oni zabierają ziemię. Tak. Well. Trzeba teraz podewować. Raz, zadłużmy się od burglersów, bo to będzie lepsze niż te zwykłe dogi i tym spłaćmy część zwykłych długów i też część zwykłych, tych niezwykłych, bo mi się machnęło ręką, więc no. I w sumie wyrzućmy też tego pana. Ile teraz tracimy? zero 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 cztery i zdewujmy je raz jakąś dobrą prowincję, którą mamy. O, to dwa razy i... I wow, zarabiamy zero zero przecinek jeden, fajnie. No nie, no i przyszedł ten Jonas Angelos, no i tyle. Można o nim powiedzieć, więc yy, no ogólnie cały plan bizantyjski się rypnął. Aha, i my możemy stworzyć Unite Principalities. Mimo tego, że nie zrobiliśmy tej misji. Okej, trochę zbugowane to jest. Zobaczmy te nowe idee. A to są Romanian Ideas? Zwykłe? Nie dostaliśmy też zbyt dużo misji. Możemy jeszcze niby Rumunię stworzyć. Ale czy warto? Nie wiem. Szczerze się trochę więcej spodziewałem po tym Unite Principalities. Flaga obrzydliwa. Trzeba powiedzieć rzeczy po imieniu obrzydliwa. Bardzo mamy za to fajny korolek na mapie. Idee mamy rumuńskie. No nie wiem, nie wiem co o tym powiedzieć. W sensie fajne idee, ale nie, misje mamy dalej takie same. W sensie te misje Wołoszczyzny fajne, ale zawiodłem się szczerze na tym państwie. Powiem szczerze, zawiodłem się. Widać, że jeszcze nie jest dopracowany. Też nie mieliśmy tą misję zrobić, żeby móc stworzyć w ogóle te United Principality. No jednak nie potrzebujemy zrobić tę misję. Includes a decision to form United Principalities, ale ja jestem United Principalities. Nie wiem, bardzo zbugowane państwo. Ale no dobra, na dzisiaj myślę, że koniec, pa.